Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj kolejny 13 piątek, dzień listopada. Dla mnie szczęśliwy i uważam, że nie jest to pechowy dzień. Natomiast chciałbym krótko dzisiaj powiedzieć parę słów na temat takiego pojęcia jak nacjonalizm. Jest to na czasie, to, co się działo w środę 11 listopada, potwierdza pewne moje spostrzeżenia, moją wiedzę jakąś znikomą na ten temat, <clears throat> ale pokrótce. Można powiedzieć, że pojęcie nacjonalizm samo w sobie nie jest złym pojęciem, ponieważ każda organizacja powinna dbać o swój kraj, o swoje państwo, dbać o jego interesy. Natomiast politycy powinni bardzo uważać, szermując tym pojęciem, używając pewnych metod, aby aktywizować, powiedzmy, wyborców swoich, ponieważ może się to obrócić przeciwko nim. Nacjonalizm skrajny prowadzi do zachowań ksenofobicznych, zachowań wykluczających, które powodują, które, mogę powiedzieć, stwarzają ogromne zagrożenie dla współczesnego świata. Współczesny świat jest światem zglobalizowanym. Nie jesteśmy jedną samotną wyspą w świecie jako Polska, tylko jesteśmy krajem, który oprócz tego, że jest członkiem Unii Europejskiej, to jest też członkiem wielu organizacji międzynarodowych. I sami nie poradzimy sobie z wyzwaniami, które czekają nas w XXI wieku. A są to poważne wyzwania. Na te wyzwania niestety nacjonalizm nie jest w stanie odpowiedzieć. Bo jak nacjonalizm odpowie na to, jak poradzić sobie z zagrożeniem nuklearnym? Jak nacjonalizm odpowie na pytanie, co zrobić, aby klimat nie zmieniał się i co zrobić ze zmieniającym się klimatem, który zagraża naszemu bezpieczeństwu i zdrowiu? Dalej, co nacjonalizm odpowie na pytanie, jak poradzić sobie z bardzo, bardzo dynamicznym rozwojem biotechnologii i całej nauki, która niesie za sobą ogromne możliwości, ale też i zagrożenia. Przykład koronawirusa pokazuje, że bardzo wysoki, bardzo szybki rozwój wiedzy na temat różnych zagadnień, w tym właśnie zagadnień związanych z medycyną, powoduje pewne zagrożenia. Wirus najprawdopodobniej wymknął się z laboratorium, najprawdopodobniej szukano jakiegoś leku i co spowodowało tą pandemię. Czyli rozwój technologiczny jest szansą dla ludzkości, ale też i ogromnym zagrożeniem. Trzeba to umieć mądrze wykorzystywać. Nacjonalizm nie jest w stanie na te pytania odpowiedzieć. Natomiast nacjonalizm jest bardzo przyjemną ideologią dla ludzi. On daje bardzo proste odpowiedzi, kto jest dobry, kto jest zły, co należy robić, co należy nie robić. To są takie półprawdy. Ten jest dobry, na przykład chociażby sprawa uchodźców, czy cudzoziemców tak zwanych. Przecież tak naprawdę ktoś, kto mówi, że są oni nam niepotrzebni, tak naprawdę zaprzecza sobie sam sobie. Przecież i tak ściągamy do pracy informatyków z Indii, ściągamy do pracy ludzi z Ukrainy, tak? Ściągamy do pracy ludzi, informatyków też z innych krajów, bo dzięki temu Polska się rozwija. Dlaczego ci ludzie nie protestują przeciwko tym uchodźcom czy migrantom, tak? Żyjemy w globalizowanym świecie. <clears throat> Tylko razem możemy rozwiązywać te problemy, o których wspomniałem. Nie możemy tego robić samodzielnie. Jak słyszę hasła Polska dla Polaków, Bóg, honor, ojczyzna, to łapię się za głowę. Nie żyjemy na początku XX wieku, tylko żyjemy w XXI wieku. Jeżeli taki jeden z drugim używa telefonu komórkowego firmy Samsung albo Apple, to nie ma prawa w ogóle nawet używać ich, nie kupi sobie polski telefon. Skoro uważa, że chce żyć w Polsce, tylko i w Polsce. Niestety Polska nie ma takiej technologii, nie ma polskich telefonów, tylko kupujemy je z innych krajów. Więc taka uwaga, że kiedy władza zaczyna wchodzić na pewne zakazane, jak dla mnie, rewiry i zaczyna właśnie aktywizować takie grupy, ale była to wcześniej, walcząc właśnie z uchodźcami, mówiąc o tym, że mamy być rozebrani, czy jesteśmy atakowani przez Niemcy. Ciągłe zagrożenie. Jedynym sojusznikiem są Stany Zjednoczone. No i gdzie te Stany Zjednoczone są? Co te Stany Zjednoczone dla nas zrobiły poza tym, że nam zlikwidowali wizy? Tak naprawdę my z tej współpracy nic nie mamy. Ani nie mamy nowej technologii wojskowej, bo na razie to wszystko jest w zarysach. Kupujemy tylko gaz. Kupujemy tylko gaz od nich, broń. I tak naprawdę na tym ta cała współpraca się kończy. Jedyną organizacją, która realnie pomaga naszemu krajowi, w którym czujemy się bezpieczni, to Unia Europejska. Trzeba o tym pamiętać. Dlatego, że Ta Unia jest jaka jest, ma różne wady. Natomiast jest to wspólnota krajów i daje możliwości Polsce rozwoju. Dawała wcześniej i będzie dawać w przyszłości. Tylko trzeba się otworzyć, a nie w imię interesu politycznego kłócić się ze wszystkimi dookoła, bo to niczemu dobremu nie służy. Jesteśmy naszym największym partnerem handlowym są Niemcy. Niestety, czy stety, ja się z tego cieszę, trzeba rozmawiać, a nie się okopywać. A to, co się wydarzyło 11 listopada, jest dobitnym przykładem na to, że głosząc pewne tezy, aktywizuje się pewne środowiska i robi się to, wydaje mi się, perfidnie, żeby tych ludzi aktywizować do pewnych zachowań, albo po prostu z głupoty. Bo potem ci ludzie myślą, że to jest tak naprawdę, ej, to trzeba robić, że Polska jest zagrożona, że trzeba walczyć o naszą niepodległość. Tylko tak naprawdę niepodległość i suwerenność, bo to są pojęcia ze sobą tożsame jak dla mnie, są zupełnie inaczej pojmowane w obecnej rzeczywistości niż 100 lat temu. Także uważam, że wymaga to namysłu i ostrożności w pojmowaniu nacjonalizmu. Także dziękuję pięknie za uwagę. Pozdrawiam i życzę miłego weekendu.